Wezmę prysznic, zaraz ukoi już poleżenie w lesie e, od no niestety bardziej, bo ludzie, którzy się nie biorą w ciągu dnia, e, mają więcej kortyzolu. No też czynniki hałas ulicy są podatni bardziej na utrapienie demonistyki, więc żeby się nie dać, warto rano prysznic zastosować przed pójściem do pracy, ale taki dziesięciominutowy na mięśnie. Nie tylko w jedno miejsce, tylko na mięśnie, na mięśnie. Najlepiej na całe, wszystkie mięśnie całego ciała. Po, w przerwie jak ktoś może też. Niektórzy robią siesta do wina też, bo to krążenie, ale to lepiej prysznicowo też lepiej, myślę, moim zdaniem jest lepiej prysznicowo. No tam wiadomo, nie krytykując, w każdych różnych narodach różnie, ale żadna woda, żadne piwo. Teraz układ. Miałem głowę, tam trzymałem, tam trzymałem głowę i miałem pętania, bo tu jest ściana. Kiedy zacząłem palić, budziłem się właśnie, budziłem się, na nagraniach budziłem się nawet co trzy godziny, takie się przebudzałem taki, po prostu jakiś taki właśnie już napięty cały, spięty, no że znak, że opętany, że pętany, nie? No to szedłem do łazienki, zrobiłem na przykład siusiu, zamodliłem się, albo bez siusiania, zamodliłem się po prostu. Czasem wystarczy wstać do, po, po, podejść do okna, no są na to Watykan te porady też, jakby ten co widzi kwarantanny też tam między, między, między w okresie w tu się wystarczy zamodlić, że w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, nazywam się Konrad Bizon, osiem trzy jeden dwa jeden osiem zero dwa zero siedem cztery, względem Jana Pawła drugiego. I świat widzi, natura widzi i to działa, nie? Demon odwodzi, wtedy można się położyć, ale jeszcze lepiej wtedy, jak radio włączyłem od strony takiej jednej, co stosuję wyczuwane, właśnie rozpoznano. Trzy lata jednak dały rozpoznać, bo to wyjazdy, przyjazdy, spotkania, pojawia, pojawianie się z powrotem, odniesienia natura do, do kościoła i w końcu takie rozpoznanie, że faktycznie yy, i nawet teraz coraz też głośniej słyszałem, tam nagrania wysyłam do Watykanu, to puszczam radio tamtej strony ściana. Tutaj lampka, tylko w przedpokoju, sytuowana, że daje światło, nie oślepia mnie, tylko daje tu światłość taką. I teraz jeszcze dzisiaj to przestawiłem to łóżko tu bliżej, tu akurat mamusia wpadła na pomysł, widać, była, bo byłem w pracy, przedstawiła w ten sposób, że głową będę skierowany w tę stronę, bo tak też sypiałem, jak byłem jeszcze z Jani, wracałem, to sypiałem na podłodze, na materacu, specjalnie takim w, na śpiworze, żeby był widoczny dla natury, bo rozpoznałem, że faktycznie czuję się bezpiecznie, wtedy jestem niepętlony, czyli czuję człowiek, jak to mówi sobie, no czuję się wtedy komfortowiej, czuję się lepiej, wygodniej, faktycznie tak, zdrowo tak, że nic nie wpienia wtedy, czy nie, nie demonizuje wtedy. No to wtedy położę się tu, z głową tu i będzie, yy, bardziej będę bezpieczny, bezpiecznie chroniony przez yy, Jezusa Chrystusa z Nazaretu, zamodlawszy się do Niego, właśnie yy, w ten sposób. Także to do przetestowania dzisiaj. I nie muszę jechać do lasu, tak jak w zeszłym roku nocowałem w lesie, nieraz też właśnie też w jednym lasku, w drugim lasku, potem szło się do pracy oczywiście, nawet przyjeżdżało się jeszcze wcześniej nawet do pracy, po, po nocy yy, wstawało się bardzo wcześnie, potem przyjeżdżało się tutaj, do domu, potem zostawiało się rzeczy, przebierało się, jechało się do pracy. Też tak było. Bywało różnie, ludzie robią w trakcie tych trzech lat bardzo ciężkich, od momentu e, ekspresjonizacji maksymalnej, e, co widowania utajonego przez, pewnie utajonego przez lata, a w ocenie światowej historii to przez wieki wieków, no to wyszło. Szydło z worka. Sąd ostateczny, czas najwyższy. Już brnąć ku końcowi, by móc rozpocząć to fajne, wielkie gody baranka, takie lepszejsze gody. Yes!